No cześć! Oh my god, no nie mogłam się na was doczekać, w ogóle super, że jesteście, ja też jestem w ogóle tu taka zniecierpliwiona, w ogóle zobaczcie, ubrałam się do was tak dzisiaj fajnie kolorowo, bo taki dzisiaj będziemy mieli temat, taki, e, taki crazy temat, e, wiecie, taka ja jestem Scooby-Dooby-Doo, where are you, taki, taki detective troszkę. No bo słuchajcie, jak zwykle rozmawiamy Hotel Paradise i co będziemy dzisiaj rozmawiać? Będziemy rozmawiać dzisiaj o Kara. Tak, Kara jest z Białoruś i ona właśnie weszła do programu. I weszła taka delikatna, taka dziewczyneczka weszła, nie? Taka, taka fajna, sympatyczna, wiesz, ojejku. No i myślisz, no tak, fajna dziewczyna, reszty się tylko troszkę źle nastawiły na nią, wiecie, czepiają się i tak dalej, i tak dalej. No bo tak można było powiedzieć od początku, no chłopaki mają radochę, bo dziewczyna się bawi, bo rzeczywiście jest zabawowa, no ale, no ale, no ale mój drogi kolego, mój um, friendsów z języka, um, no Simon, nie, tak się nie robi. Tak się nie mówi przed e, swoją e, e, dziewczynką, że, że tak to by się inna podoba. Tu miały wszystkie girlfriend e, rację, bo to, co ty powiedziałeś, to jest kurde straszne. No sorry bardzo, no ale każdej dziewczynce by tutaj tak się smutno zrobiło, tak by tu gdzieś cisnęło i te łezki same lecą, bo to jest takie smutne, bo cały czas jesteś tu dla niego, ty jesteś tu wielka, ważna, a tu nagle i co? No, ja taka jestem disappointed with you, Simon, bardzo, bardzo musiałabym powiedzieć, że jestem. Normalnie nie jesteś teraz top model dla mnie w ogóle. Na razie jesteś taki side model i to jest w ogóle, ach, musisz, musisz się poprawić, bo Bibi naprawdę, dziewczynko, super heart ci sendam love, kisses i tak dalej, wszystko będzie ok, nie martw się. No, ale let's, tak wróćmy do tej Kary, no nie? No, Kara taka, y, wiecie, no sympatyczna dziewczynka, tak wygląda. Ale tam siedzi taka, taka diablica, taka z pazurem miał kocica, bo wiecie, jak wtedy z nią tak e, rozmawiał jeden z uczestników, to chyba był Kuba, ja, on z nią rozmawiał i on do niej mówi, no, że e, tu ta para to nie, bo oni są razem. I e, no, e, ona mówi, ten Amerykanin. On mówi, nie, ta para to też nie, bo oni są razem, a ona tak później w tym takim um, wideo, co ona tam sami mówią do kamery, ona mówi, no zobaczymy. I wtedy myślę, o, Ty modliszka jesteś, ty będziesz, no ty będziesz takie doświadczenie moje, jak ja, ja niestety miałam z niektórymi dziewczynami z twojego kraju, no. I z tą Ameryką taki trochę gold digger, tak bym powiedziała. No ale nie wiem, no to zobaczymy, no takie, ale takie sprawiła wrażenie. A teraz jeszcze przejdźmy do y, Kuby. No mój ulubiony, e, słuchajcie, aktor e, jednego filmu, no popisał się super po prostu, wiecie, bo był ten quiz dzisiaj, no nie, no i dziewczyny, no sorry, ale no ja jestem taka <laughs> bardzo, bardzo disappointed, to, to straszne było, ja nie jestem z Polska, a ja praktycznie wszystkie odpowiedzi znałam, jeżeli mówimy o odpowiedziach o Polsce, to ja wszystkie, no te kontynenty to też taka podstawa, no okej, dobra, może jeszcze tu nie każdy musi wiedzieć, chociaż można sobie na paluszkach szybko przeliczyć, aczkolwiek um, ja, jak mam się tak czepiać, no to z tym polskim, dziewczyny, dziewczyny, jak nie można znać nazwy swojego national anthem? To takie straszne. Pierwsza rzecz, jak my się uczymy polski, to nam mówią, co to jest wasz hymn, że to jest e, Mazurek Dąbrowski, e, że co to wasze godło jest, że ten orzełek tam, te flag, e, też nam e, mówią o ważnych e, pisarzach takich, wie, literature. A tu wyście nie wiedziały? No Bibi, no Lalka, Sienkiewicz, przecież to Prus był, przecież to był Prus, no to straszne, zobacz, ja wiem więcej od ciebie, no nigdy naprawdę tych książek jeszcze nie miałam w ręku, ich nie czytałam, ale te były te lekcje i tam było o nich wspominane jako te wielkie, jak u nas Szekspir jest. E, to, to ja pamiętam, to straszne jest, no. Dziewczynki, tu się trzeba poprawić. No ale e, właśnie nawiązując do Kuby, naszego wielkiego aktora jednego filmu, to się, chłopie, popisałeś. Ty jako aktor, to ty jesteś pierwszy, żeby znać takich ludzi. A ty mówisz, kto to jest Henryk Sienkiewicz? To wasz kolega? Znajomy? To ja siedziałam tam i mówię, o Boże, proszę, zabierzcie tego człowieka z telewizoru, bo to jest po prostu, to jest straszne. To już nawet nie jest jakaś głupota, to jest taki ekstrem. Tam, słuchaj Kuba, ty masz tu pod skórą i pod tą taką kapot kości masz i w środku tam jest taki brain, to mózg jest. Zacznij go używać i wypełniać czymś, bo tam na razie jest taki świat fruwa wszędzie. No co?
No jak tak, to jest po, to jest po, no nie, no to jest to po prostu taki dramat, że taka dramat, że ja więcej takich dramatów nie widziałam w życiu, no. A wiecie, co jest najgorsze? Że młodzi, young people tak patrzą sobie na to i nie, i oni są takie confused. Przez was, no uczcie się, jak Christian powiedział, no. No to straszne. Jak można takich rzeczy nie wiedzieć? A jeszcze nie licząc tego, że niektóre dziewuszki są po studiach. No to sorry, ja nie chciałam tak se krzyczeć i w ogóle, no ale to jest po prostu śmieszne, no. Moja neutralność powinna być neutralna, ale w tym moment ja po prostu mówię, no nie, no nie, no ludzie, ja rozumiem, zabawa, fajnie tego, ale jak już nie wiesz, to nic nie mów i się nie kompromituj, przynajmniej w takich momentach, gdzie to jest tak oczywiste, że taka blondynka ze wschodu, która nie jest Polką, to wie. A wy, gdzie w tym kraju, na tej ziemi wychowani i wy nie wiecie, to ja wam powiem, że ja mam kolegów i koleżanki, co Polki są, Polakowie, oni żyją, um, czy porodzili się za granicą, ale rodzice są Polakami, czy matka, czy ojciec. I oni powiem, że oni wiedzą więcej niż wy. A na przykład nigdy jeszcze w Polsku nie byli. No, sorry. Ja wiem, że nie <laughs> powinnam tak się unosić, ale to jest tak, no to jest to taki dramat trochę był. Dobra, guys, um, nie będziemy się więcej tutaj <laughs> denerwować, yy, bo to mamy się bawić z tym show, aczkolwiek tutaj ja tylko chciałam apelować do nich, bo ja ich lubię. Więc apeluję do was, postudiujcie trochę, uczcie się, uh, study more, little bit, to możecie więcej powiedzieć i nie wyglądać jakoś tak głupio, bo to było takie trochę głupie, sorry. Nie, nie wiedziałam się, czy mam <laughs> śmiać, czy płakać. No ale dobrze, no. To neutralnie dzisiaj może tak nie było, ale jak wyście moglibyście mi, to zostawcie mi swoje comments. Jak wy to widzicie. Um, to na dole. Jak lubicie ten e, mój e, taka wypowiedzia, to tak mi thumbs up takie, a jak nie, to w dół, no chociaż wolę w górę, nie? I tutaj takie subujcie mnie troszkę, nie? Żeby mi pomagać. No i oczywiście pomagajcie mi z polskim. Może polećcie mi jakieś książki do czytania, ale coś łatwego na początek. Coś takiego prostego, żebym ja mogła to ogarnąć. I um, no i właśnie i oglądajcie nas. Dlaczego neutralnie z Karen Smith? To jestem ja. <laughs> Do zobaczenia!